Dzisiaj w sieciach dystrybucyjnych pracuje ponad dziewięćdziesiąt trzy procent odnawialnych źródeł energii, czyli ponad dwadzieścia siedem gigawatów w źródłach odnawialnych pracuje w sieciach dystrybucyjnych. To poważne wyzwanie dla sieci dystrybucyjnych, ponieważ nie tylko zmieniają się przepływy energii z sieci z niższego do wyższego napięcia, ale zmienia się praktycznie cała, cała organizacja. Jest to najważniejsze z wyzwań, jakie stoją przed operatorami systemów dystrybucyjnych. Chcę pogratulować organizatorom po pierwsze jubileuszu, czterdziesta edycja Euro i O Z E Power to rzeczywiście też okazja do tego, aby, aby ten sukces organizacyjny świętować. No, to jest wydarzenie, które na stale, na stałe zapisało się już w kalendarz wydarzeń branżowych, więc gratuluję organizatorom i życzę kolejnych sukcesów.